Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Dzisiaj i moim i Państwa gościem jest Piotr Krajski, autor podcastu Drobiazgowy. Witam Cię.
Dzień dobry.
No i teraz tak, będziemy <laughs> dzisiaj prezentować ten sam program co tydzień temu. Tydzień temu przed programem zrobiłem próbę dźwięku i obrazu, wszystko było w porządku, no to później już nie sprawdzałem. Wrzuciłem to na YouTube, 200 osób obejrzało, trudno powiedzieć, bo były komentarze, że <laughs> nic nie słychać, no więc program powtarzamy. Będziemy dzisiaj rozmawiać o filmie Zakochani widzą słonie,
Tak, film w reżyserii Dagura Kariego, islandzkiego reżysera, a który to jest film z 2005 roku. I może warto w sumie powiedzieć trochę o twórcy, że on między innymi nakręcił taki film jak Noi Albinoi w Islandii, ten Zakochani widzą słonie w Danii.
bo to Islandczyk.
Tak, islandzki reżyser, który jest po szkole duńskiej, ale właśnie też stworzył w Islandii. I Zakochani widzą słonie, no film, który już ma 20 lat, ale o którym warto rozmawiać, bo ma wiele ciekawych wątków.
No ja go widziałem 20 lat temu, zrobił na mnie wielkie wrażenie i zapomniałem o nim, później sobie przypomniałem, obejrzałem go jeszcze raz, zapytałem się syna, czy oglądał. Ty też oglądałeś 20 lat temu.
Trochę później, bo chyba w liceum, ale no minęło na pewno kilkanaście lat. Tak.
No, powiedz parę słów o tym filmie, dlaczego on jest taki wyjątkowy?
Tak, może warto zacząć od tego, że jest to film, który wydaje się z pierwszego wrażenia jakby komedią, a jednak ma w sobie dużo takich głębszych treści i opowiada losy Daniela, takiego chłopaka, który żyje beztrosko, który jest zadłużony, który i z czynszem zalega, i nie płaci podatków, i nie wiadomo, z czego się właściwie utrzymuje. Potem to jest wyjaśnione, że robi graffiti i właściwie to jest taka praca w szarej strefie, taka na marginesie.
No bo raz go łapie policja i ma sprawę przed sądem.
Tak. I wydaje się, że to jest taki beztroski, nigdy niedojrzały chłopak, który nie weźmie odpowiedzialności za swoje życie, ale na swojej drodze spotyka dziewczynę i jego życie zaczyna się zmieniać. No i przez cały film są pewne komediowe perypetie, ale potem coraz bardziej to idzie w stronę jednak takiego poważnego dylematu i wzięcia odpowiedzialności za swoje życie i za innych przez głównego bohatera. Więc taki film Z głębszym przesłaniem, który też jest ciekawie nakręcony, bo czarno-białe zdjęcia i nieoczywiste takie rozwiązania filmowe też są w tym filmie.
No właśnie, bo on jest zrobiony tak w konwencji dokumentu. Ja to kojarzę z dokumentami z czasów PRL-u, wtedy się dużo takich filmów dokumentalnych robiło i bardzo często te filmy pokazywały życie takich zwykłych, przeciętnych ludzi. No i to jest taki film o życiu zwykłego, przeciętnego, znaczy nawet nie można powiedzieć, że przeciętnego, bo poniżej przeciętnego, prawda?
No tak.
Bo to w jakimś sensie margines społeczny, chociaż no nie pije, nie zażywa narkotyków, nie kradnie, no tylko tyle, że no, jest takim bumelantem. A ta dziewczyna, ona pracuje w sklepie, ale też poznajemy ją w momencie, kiedy kolega tego głównego bohatera przychodzi do sklepu, a ona bredzi od rzeczy, mówi, że go kocha, on to bierze poważnie, prawda? Okazuje się, że później traci przytomność, oni się nią zajmują, zanoszą ją do domu, bo jest pod wpływem jakiegoś narkotyku, więc też samotna, nieodpowiedzialna, prawda? Może coś o tych innych bohaterach filmu.
Tak, tutaj w sumie mamy taką paletę bohaterów, bo ten przyjaciel Daniela nazywany dziadkiem, chociaż jest w jego wieku, jest z kolei, aspiruje do bycia sędzią piłkarskim i jest trochę przeciwieństwem głównego bohatera, bo jest taki niby ułożony, bardzo taki rzeczowy, ma jakieś zasady, ciągle próbuje tego bohatera nakłaniać do właśnie takiego ogarnięcia swojego życia, ale sam też jest taki jednak jednocześnie w tych staraniach nieporadny, co też pokazuje, że mam wrażenie, też Dagur Kari opowiada trochę o skrajnościach, że z jednej strony mamy Daniela, który jest skrajnie taki beztroski i to na dłuższą metę no nie da się tak żyć, a z drugiej strony jest ten jego przyjaciel dziadek, który jest tak bardzo poukładany, że jak mu coś się wywraca, to nie potrafi zachować się jakoś elastycznie i nagle dla niego jest katastrofą na przykład jakiś tam nieudany egzamin z bycia sędzią, też komediowy oczywiście sposób pokazane, więc jest trochę pokazane, że te skrajności nie są dobre, że trzeba gdzieś wypośrodkować to w relacji do drugiej osoby, tak można by powiedzieć w skrócie.
No i tam pojawia się taki zaskakujący, niezrozumiały w zasadzie do końca wątek sędziego, bo jak go policja łapie za pomalowanie ściany, bo on głównie ściany maluje na zamówienie chłopaków, którzy chcą złożyć w ten sposób wyznanie miłości dziewczynie, prawda? I on na ścianach wypisuje, jakieś obrazy robi i wypisuje takie napisy kocham Zosię, prawda? I staje przed sądem, no i później zaczyna się tak pobocznie wątek tego sędziego. Czy tego zrozumiałeś?
Może zacznę od tego, że ja w ogóle z tego filmu tak po latach pamiętałem właściwie jakieś urywki, pamiętałem zakończenie, pamiętałem właśnie tego przyjaciela Daniela, jakieś pewne sceny i w ogóle tego wątku nie pamiętałem, jakoś go nie zapamiętałem.
I teraz byłem trochę zaskoczony, jak to oglądałem, że jest ten wątek, jest tak duży właśnie. I na początku właśnie nie wiedziałem, jak to odczytywać, ale potem pomyślałem, że tak jak bohater odnajduje się w relacji do kobiety i bierze odpowiedzialność za dziecko, czyli jest jakby taka perspektywa happy endu, nadziei na to, że można założyć rodzinę, być odpowiedzialnym, wziąć odpowiedzialność za drugą osobę, za rodzinę, to jego wątek jest taki, że on już jest jakimś sędzią z rodzinnym stażem wieloletnim, który ma córkę, ma żonę, niby wszystko jest w porządku, a nagle dochodzi do jakiejś, wydaje się, kryzysu, jakiejś pustki egzystencjalnej i może tutaj twórca, tak sobie pomyślałem, jakoś to tak interpretuje, że można mieć ułożone życie, ale jeżeli tam nie ma czegoś głębszego, to może dojść do jakiegoś kryzysu i nagle poczucia, że to nie ma sensu. Więc jakby trochę mam wrażenie, że zestawia to z głównym bohaterem, pokazując, można sobie ułożyć życie, ale można też się w tym życiu pogubić i że to jest taka trochę przestroga może dla tego Daniela, który dopiero to życie takie dojrzałe, odpowiedzialne zaczyna.
No i tam są dwie sceny w tym filmie takie kluczowe, jakby nietypowe w każdej perspektywie. I jedna z tych scen jest gdzieś tam w połowie filmu, kiedy oni siedzą w kawiarni, ten chłopak z tą dziewczyną, i on siedzi tak, że plecami do szyby, za którą jest ulica, i on mówi do tej dziewczyny: wiesz, chyba jestem bardzo chory, bardzo źle się czuję. I jej reakcja jest zaskakująca.
Tak, ona mówi, że to pewnie najstarsza choroba na świecie. On pyta, czy cholera, czy coś takiego, a ona go całuje wtedy i jakby domyślnie, że chodzi o miłość. To najstarsza choroba na świecie i no i wtedy jest ta scena, że słonie te tytułowe przechodzą za oknami. Też taka w sumie scena, która na początku człowiek się może jako widz poczuć taki zdezorientowany, o co chodzi. A też się wydaje, że może stać się coś niesamowitego, kiedy się dzieje miłość i że te słonie są taką, no takim właśnie czymś niesamowitym, co się wydarza, co nie powinno się normalnie zdarzyć, czego człowiek nie oczekuje, a jednak się dzieje.
No i oni się zakochują w sobie, tylko że nie mają pieniędzy, ona chyba też już nie ma pracy. Odwiedzają jej babcię, która mieszka w jakiejś takiej rozsypującej się budzie na jakichś takich działkach <laughs> pracowniczych, prawda?
Coś w tym stylu.
I babcia jest bardzo sympatyczna, cieszy się, że ona znalazła chłopaka i za chwilę umiera.
Tak.
Nie? Umiera im na rękach, no i oni mają domek w ten sposób, zamieszkują w tym domku i ona pewnego dnia mówi: jestem w ciąży.
Tak, i od razu bohater Daniel reaguje takim przerażeniem. Widać, że nie chce wziąć jakby za to odpowiedzialności, mówi, że się nie nadaje, tam poda tak komediowo zdanie, że mówi, że nawet nie wie, kto jest premierem, tak jakby to miało znaczenie, że nie interesuje się polityką, to znaczy, że to za rodziną też nie jestem w stanie być odpowiedzialny, że jakby nie jest społeczny i od razu szuka takich argumentów, które są absurdalne. No i ucieka, właściwie ucieka.
I to aż do Hiszpanii.
Tak, aż do Hiszpanii na wycieczkę. To w sumie też ciekawe pytanie, skąd ma pieniądze, <laughs> ale to jest na marginesie. I widać, że no tutaj dziewczyna jest też przerażona i myśli o aborcji, a nie czuje wsparcia też ze strony tak swojego chłopaka, więc tutaj jakby to jeszcze bardziej sprawia, że ta decyzja jest taka mocna.
No ale i ciekawe, że właśnie on w tej Hiszpanii nie widzi tej Hiszpanii z tego autokaru, bo cały czas myśli o tej sytuacji i w pewnym momencie ten autokar jedzie przez jakiś taki nieużytki, pustynię, nie wiadomo co, on wysiada z tego autokaru i idzie przed siebie przez tą pustynię, aż widzi lotnisko, prawda? No i później jest następna scena już z powrotem w Danii, bo akcja się rozgrywa w Danii. No i on mówi do niej, koniecznie musisz dokonać aborcji. No i mija jakiś czas i jadą do tej kliniki dokonać aborcji. No i teraz samochód się zatrzymuje przed takim mostem zwodzonym, bo ten most się podnosi i kamera pokazuje tą scenę, ja wiem, z 5 minut nawet, nie? I w pewnym momencie następuje coś takiego zupełnie nietypowego i to trwa no, 10 sekund. I ja aż musiałem cofnąć film, no bo oglądałem go przez komputer tam z CDA, a nie, chyba nie z CDA, no w każdym razie oglądałem go z internetu i później paru osobom puszczałem tą scenę i pytałem się, co cię tutaj zaintrygowało i ludzie mi mówili nic, no nic, no, nudna <laughs> scena, nic się nie dzieje, nic się nie stało, nie wiem, o co ci chodzi. A co tam się stało?
Tak, no w pewnym momencie bohater spogląda na dziewczynę, która śpi na siedzeniu obok i nagle jest pokazana w kolorze. Widać, że ma rude włosy i cały film był kręcony w czarno-białych kolorach, znaczy na czarno-biało, a to nagle jest w kolorze i ma się wrażenie, że to jakby bohater ją inaczej widzi niż wszyscy, widzi ją w jakiś sposób szczególny i dokonuje się w nim jakaś zmiana, kiedy ją tak postrzega inaczej niż ta cała szara rzeczywistość.
No tak, bo ta scena polega na tym, że on patrzy przed siebie, później patrzy na nią, znowu patrzy przed siebie i taki zdziwiony znowu patrzy na nią. I to jest ta scena w kolorze, prawda, gdzie dopiero w tym kolorze widać, że to naprawdę ładna dziewczyna. On pewnie jakby zdaje sobie sprawę, że jest wyjątkowa, że to jego miłość jedyna. No i jedzie dalej i wjeżdża do jakiegoś lasu, zatrzymuje się, ona się budzi, rozgląda się, no bo powinien być w klinice aborcyjnej, nie? I całuje go i jest teraz scena się kończy i jest ostatnia scena, która jak wygląda?
Jadą w jakiejś takiej kawalkadzie samochodów, gdzie mają dziecko, tak już z dzieckiem jadą, więc jakby wiadomo, że urodziła, że się nie zdecydowali na aborcję i że chcą być rodziną. Więc tak, więc jest taki duży zwrot i taki pozytywny w odróżnieniu do tej historii tego sędziego. Ale no właśnie on jest tym jednak wiodącym wątkiem i pokazującym taką perspektywę, że można inaczej wybrać.
No właśnie, ja zapamiętałem ten film jako jedyny film pro-life, antyaborcyjny, jaki oglądałem zachodni. No bo odczytałem wtedy ten film jako antyaborcyjny i teraz też, prawda? No bo w sumie tu nie ma jakichś takich jasnych deklaracji, jakichś idei, tylko po prostu te sceny, jak się je złoży, chwilę się zastanowi, no to dochodzi się do wniosku, że zwyciężyli, prawda? Zwyciężyli, nie zabili dziecka, bo tak jakby zabili dziecko, no to pewnie by się rozstali, pewnie nic z tego nie było, a tak no nie wiemy, czy to jest małżeństwo, czy dalej nie jest małżeństwo, no w każdym razie zwyciężyli, jest dziecko, oni są razem.
No tak, ten film ma taki pozytywny wydźwięk, pomimo właśnie, że są jakieś wątki bardziej poboczne, które są bardziej dramatyczne, ale tutaj w tym wątku, no to jest to takie jednoznaczne, pozytywne.
No więc ja bym powiedział, że film jest, znaczy tak, ogląda się go dobrze, można go oglądać całą rodziną, jest filmem, po którym rodzina może zasiąść do dyskusji, prawda? I jest filmem, który uczy czegoś pozytywnego, uczy czegoś dobrego i o życiu nienarodzonym, i o rodzinie, i o odpowiedzialności.
Tak, chociaż może warto podkreślić, że ten humor jest taki specyficzny, skandynawski przez cały film, więc to też może nie do każdego trafi, ale dla mnie to był film, który potrafił właśnie i być zabawny, i wzruszyć, więc taki powiedzmy komediodramat, jednak z nastawieniem też na te pozytywne zakończenie, więc tak, pod tym względem dla wielu osób.
Nie, no to jak mało jest tego kina skandynawskiego, no kiedyś było słynne, bo był Bergman, prawda? Ale jak ktoś zna literaturę skandynawską, tą wielką, prawda, no to jest inny <laughs> świat, prawda? Ja kiedyś byłem dłuższy czas w Oslo z wykładami dla Polonii i Polacy mi opowiadali, jak oni zmieniali obraz <laughs> społeczeństwa norweskiego, prawda, bo tam jest taki obyczaj, że w sobotę się spotykają w pracy, bo to wszystko dla oszczędności, są oszczędni, spotykają się w pracy, Każdy przynosi do pracy swoją wódkę, przynosi swoje potrawy, potrawy stawia przed sobą, wódkę stawia pod krzesłem i piją tą wódkę, jedzą te potrawy i milczą. <laughs> Nie? I jak już wypiją, zjedzą, no to idą do jakiejś restauracji, do jakiegoś miejsca, gdzie są tańce i kupują po jednym piwie, co wtedy ich mniej kosztuje. No i ten Polak raz jak był na takim przyjęciu, to się <laughs> zdenerwował, zaczął częstować wszystkim swoim alkoholem, zaczął ich tam rozbawiać, oni się rozbawili, stali się radośni i później ciągle go męczyli, żeby na takie cotygodniowe spotkania pracowników sobotnie przychodził. Więc to jest taka ilustracja, że trzeba uważać, jak się patrzy na te skandynawskie filmy, bo to jednak jest inny świat. Nie?
No tak, na pewno ta kultura jest inna i ten humor też w sumie, taki bardzo czasami abstrakcyjny, czasami czarny. Może nie taki typowo brytyjski, że tam nie jest taki wisielczy humor, ale jest inny, tak, więc to trzeba brać pod uwagę, czy się taki lubi humor.
No. Coś na zakończenie?
Chyba wszystko już zostało powiedziane.
Wszystko. No może powiedz na zakończenie w ramach reklamy parę słów o swoim podcaście Drobiazgowy.
Tak, podcast, który właściwie już chyba w styczniu będzie miał 3 lata, którym już pojawiło się sporo odcinków, gdzie mówię głównie o filmach, ale też o książkach, zdarzyło mi się też o grach, więc tak szeroko, chociaż głównie filmy. Podcasty, czyli no właśnie w formie audio, odcinki, które trwają od 20, czasami do 40 kilku minut i dłuższe. Właśnie na różne tematy, filmy współczesne, ale też klasyka, też filmy takie właśnie jak w przypadku, jak Zakochani widzą słonie. Jeżeli obejrzę jakiś ciekawy seans po latach, to do niego wracam i też robię o tym podcast, więc myślę, że ciekawe treści można zobaczyć na YouTubie, na Spotify'u.
Nie, czy tu twój podcast też świadczy o tym, że widzowie czasami, często zaskakują, bo no, omawiałeś różne filmy i bardzo poważne, i bardzo artystyczne, i bardzo znane, a największą oglądalność miał twój podcast dotyczący filmu Ja cię kocham, a ty śpisz. Tak?
Tak. Film trafiło trochę w świąteczny moment, akurat robiłem to przed świętami, ale też nie trudno powiedzieć, że to było po tym właśnie jakby tylko zyskał popularność, bo robiłem wiele filmów świątecznych i one już nie miały takiej popularności, więc może tu sentyment zadziałał, może to, że wielu ludzi gdzieś kojarzy ten film bardzo ze świętami i pewnie ten sentyment też zadziałał, więc czasami trudno rzeczywiście przewidzieć, który odcinek będzie najciekawszy, miał największą popularność, ale ten rzeczywiście cały czas dominuje jako ten z największą oglądalnością.
Bo też największą oglądalność miał film o Wandei czy Mela Gibsona, ten o Wandei.
O Wandei. O Wandei to też akurat było tak, że on był w niewielu kinach. Myślę, że ludzie też szukali informacji, gdzie on może być i myślę, że też w ten sposób trafiali na ten podcast. Więc trochę tutaj pewnie te okoliczności wpłynęły z kolei.
No to cóż, dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu.